Dzień dobry. Chyba zrobiłem hałas. Dzisiaj z takiego mikrofonu bez całego wielkiego sprzętu i tylko na USB, bo porozmontowywałem wszystko. Robię przebudowanie w studiu, poza tym są goście i dużo się dzieje, więc tak zmontowałem sprzęt na szybko. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteście. Lena, Patrycja, Harmony, Jarek i kierowca testowany. Tydzień temu w związku ze związkiem, dzisiaj w związku z celem, dlatego, że dotarły do mnie dwa pytania właśnie w związku z celem. I od razu zacznę od pierwszego pytania. Pierwsze pytanie będzie dłuższe troszeczkę. Przeczytam. Nie wiem, co chcę robić w życiu i dlatego mam w związku z tym pytanie, co slajdować. Myśląc o mojej przyszłości, wiem, że chcę mieć dom koło rzeki i lasu, kochającego partnera i robić to, co sprawia mi przyjemność i aby to dawało mi obfitość finansową. Tylko nie wiem, co to ma być dokładnie, ale bardzo dobrze czuję się blisko przyrody, w ruchu, mając dużo wolnego czasu, korzystając z darów natury, naturalnych sposobów przywracania zdrowia, holistycznego podejścia do człowieka, naturalnego, zdrowego jedzenia. W związku z tym mój slajd może uwzględniać tylko to, jak ja się czuję i że wykonuję pracę moich marzeń. Czy potrzebuję bardziej dokładnie wiedzieć, co chcę robić? Nie, chyba nie. Chyba tutaj dokładnie wszystko jest wyszczególnione. Co więcej, my się zastanawiamy nad tym, czego chcemy, co jest naszym celem, po to, żeby stworzyć slajd, który jest opisem sytuacji, w której to sytuacji cel jest już osiągnięty. I tak naprawdę to wszystko służy temu, żebyśmy Przepraszam. Wiosna, jak co roku różne alergie. Więc to wszystko służy temu, żebyśmy sprawdzili, w jakim stanie się znajdujemy, myśląc o swoim celu. No bo od tego zależy to, jakie energie wysyłamy do zwierciadła rzeczywistości. A jeżeli nie wiem, czego chcę, ale wiem, jak chcę się czuć, to może nawet jeszcze lepiej, bo pomijam ten etap, który ma prowadzić do mojego samopoczucia, tylko od razu wchodzę w to samopoczucie. Więc tutaj myślę, że to jest wręcz scenariusz idealnego slajdu, bo ewidentnie jest wiadome, gdzie chcę być, w jakich warunkach, jak się chcę czuć. Super. Tylko to uszczegółowić. To jest bardzo wzorcowy slajd. Bardzo fajnie. Myślę, że to nawet może być gwarancją sięgnięcia po ten cel w szybki sposób. I drugie pytanie krótsze. Już tutaj mam. Pytanie dotyczące pewnej kwestii. Jeżeli cel jest trudno osiągalny, odległy, to wymaga więcej pracy, na przykład z warkoczem zamiaru zewnętrznego. Pracuję nad tym, robię. W prostych sprawach efekt jest natychmiastowy. Miejsce siedzące w metrze w godzinach szczytu. Gdzie indziej jest napisane zawczasu pogódź się z porażką, czyli odpuść. Jak odpuścić równa się nie tworzyć nadmiernego potencjału, skoro należy kilka razy dziennie pracować nad tematem. Jedno wyklucza drugie. No właśnie. Szczerze mówiąc, tutaj mam problem z odpowiedzią, bo użyto pojęcia, którego ja nie rozumiem. Ja nie wiem, co to znaczy odpuścić. Ja wiem, co to znaczy odpuścić sobie, ale cała ta akcja, całe to zamieszanie, które jest w internetach i w ogóle w ezoterycznym bełkocie o odpuszczaniu tematu, odpuszczaniu swojego celu, nie mam zielonego pojęcia, o co tutaj chodzi. Nie wiem, jak to zrobić, bo nie wiem, co to jest. Mnie odpuszczenie sobie czegoś kojarzy się z biernością, z rezygnacją, ze stagnacją, z takim marazmem.
W żadnym wypadku bym do tego nie zachęcał. Dlatego tłumacząc na język polski książki o transurfingu, tam starałem się używać pojęcia wypuścić temat. Czyli nie trzymać go za... Za co można trzymać? Za gardło. Nie trzymać sytuacji za gardło. Nie upierać się. Chodzi o to, żeby wypuścić sytuację. Niech ona się rozwija. Tu nie chodzi o odpuszczenie sobie, czyli już mi na tym nie zależy. No bo po co mi cel, na którym mi nie zależy? Chodzi o obniżenie ważności, to fakt, ale nie do zera. No bo po co mi coś, co jest dla mnie całkowicie nieważne? Chodzi o niezawyżanie ważności, czyli nie spędza mi to snu z powiek. No i teraz właśnie tutaj bardzo słusznie zauważyłaś, że z jednej strony mam nie zawyżać ważności swojego celu, a z drugiej strony mam codziennie wykonywać w tym wypadku kadr docelowy z użyciem splotu energetycznego zamiaru zewnętrznego. No i z drugiej strony pogodzić się z porażką. No więc pogodzić się z porażką na takiej zasadzie, że a jak się nie uda, to trudno. W ten sposób. Nie myśleć o porażce i kręcić sobie slajd, w którym się nie udaje, tylko odtwarzamy slajd, kadr, w którym nam mi się to wszystko udaje, owszem, ale bez scenariusza, jak do tego dojdę, jak do tego dotrę, tylko efekt końcowy. I z taką świadomością, że no mój Boże, jak nie ten wariant, to inny. Czyli powiedzmy, jeżeli młodzież składa papiery na jakąś uczelnię, jedną wymarzoną, no to jak się nie dostanie, to się życie zawali. Ale jeżeli składa do różnych placówek edukacyjnych papiery i myśli sobie, jak nie tu, to tam, i tak wszędzie mnie chcą, to ma luz i prawdopodobnie otrzymuje informację, że wszędzie się dostaje. I o to chodzi. Pogodzić się z porażką na takiej zasadzie, że porażka ma pełne prawo zaistnieć. I co z tego?
Ja slajduję sobie właśnie ten wariant, w którym mi się to udaje, bo tak chcę. Ale to wcale nie znaczy, że coś się wielkiego stanie, jeżeli to się nie uda. O tym tutaj mówimy. A kwestia tego, czy cel dalekosiężny musi być trudniejszy od małego, bliskiego, to my tak oceniamy. To wcale tak być nie musi, że cel jest trudny albo łatwy. Ten, który wymaga dłuższego czasu, i bo ja wiem, że wymaga dłuższego czasu, bo na przykład wiem, że wymaga jakiegoś czasu na edukację i tutaj tego się nie przeskakuje. Więc wiem, że pewien czas tutaj będzie zaangażowany. To wcale nie znaczy, że to jest cel trudniejszy od tego, który jest natychmiastowy. Po prostu są etapy. A jeżeli uznaję, bo umysł tak uznał, że to jest trudny cel, bo potrzebny jest czas, to podzielmy sobie ten czas na etapy. Pierwszy etap, drugi etap, trzeci etap i zaczynamy od kadru ze splotem energetycznym zamiaru zewnętrznego. Pierwszy etap. Następnie drugi etap. Umysł łatwiej zaakceptuje taką sytuację. I chyba tyle w tym temacie. Ale skoro mówimy o celach, a nie chcę się tutaj ograniczać do 10 czy 5 minut naszej rozmowy, to jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na to, że nieraz po prostu ktoś mówi, a co jest moim celem? Wiem, że mam cel. Wiem, że chce mi się fajnego życia. Ale czego konkretnie mi się chce? No i my cały pierwszy blok warsztatów z podstaw transurfingu poświęcamy temu zagadnieniu, ale tak na krótko, to dobrze jest wziąć pod uwagę, że na początek celem może być dotarcie do tego, co jest twoim celem. Jeśli już koniecznie trzeba wiedzieć, co jest celem, bo ja często powtarzam, że transurfing jest narzędziem, nie jest jakąś ideologią, religią, stylem życia. Jest narzędziem do sięgania po cel. Nie masz celu, nie potrzebujesz transurfingu i w ogóle technologii celu. Ale może tak być, że sama technologia celu jest na tyle pociągająca, że człowiek chce odszukać swój cel. Ja sobie kiedyś kupiłem wkrętarko-wiertarkę. Strasznie mi się to urządzenie podoba, ale po tym jak kupiłem, stwierdziłem, że przecież ja nie mam nic do wkręcania ani nic do wiercenia.
I zacząłem szukać, co ja mógłbym wkręcić albo wywiercić. I zbudowałem mebel, z którego jestem bardzo dumny. I pewnie coś jeszcze zbuduję przy pomocy tej wkrętarko-wiertarki, więc nieraz jest tak, że fascynuje nas jakieś urządzenie czy narzędzie i pod to urządzenie czy narzędzie znajduje się potrzeba. I tak może być, że no ta technologia celu i transurfing to są takie fajne rzeczy, fajnie nimi się pobawić, więc warto znaleźć cel. No to proponowałbym zrobić to w ten sposób, żeby po prostu zrobić coś. Żeby nie myśleć dalekosiężnie i bardzo globalnie, że moim celem to musi być coś takiego, co zmieni cały świat albo zmieni całe moje życie. Na początek może to być jakiś nowy, fajny przedmiot w domu, o którym zawsze marzyłem. A może jakaś umiejętność. I to wcale nie musi być coś takiego, bo ogólnie w transurfingu czytamy, że twoim celem jest to, co czujesz, że zmieni twoje życie w święto. No dobra, ale może być tak, że ja nie wiem na razie, co zmieni moje życie w święto, ale fajnie by było, gdyby coś. No to to można na razie uczynić swoim takim niewielkim celem. I wiecie co? To jest tak jak taki pagórek. Jak na ten pagórek, zasadniczo niezbyt mi to jest potrzebne, żeby się na niego wdrapywać, ale też nie wymaga to zbyt wielkich zabiegów. I jak już tam się wdrapię, stanę, rozejrzę, powiem, ładnie tu faktycznie. I z tej wysokości dopiero dostrzegę coś, po co warto sięgnąć, albo dokąd warto pójść. I powiem, o, a stamtąd z dołu nie widziałem. Czyli warto zacząć od drobnych kroków, od czegoś, co nie jest jakąś taką globalną zmianą w moim życiu, ale jest fajne i może mi się w życiu przydać. I już z tą umiejętnością może się okazać, że dostrzegam coś dalej. Inna sprawa, że w trakcie takiej pracy, zabawy, w trakcie takiej zabawy my nawiązujemy kontakt z duszą i dusza zaczyna coraz lepiej nam komunikować, czego chce, czyli czego my chcemy w środku w sobie. Czyli powolutku, spokojnie. Ja pamiętam, Jak to kiedyś czułem, że należałoby uzupełnić swoją kolekcję winyli, no tak mi jakoś chodziło po głowie, że zasadniczo nie miałem żadnej potrzeby. Żadne nowe wydawnictwo mnie nie pociągało, ale tak sobie myślałem, no chciałoby się jakąś nową płytę położyć na talerz. I udałem się do sklepu, w którym nabywa się takie krążki, z zamiarem, że może coś. I tak przeglądałem, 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 przeglądałem płyty i pomyślałem sobie, może Bruce Springsteen, jego płyta, jedna z najnowszych z orkiestrą, na której są same ballady. No kto poza Springsteenem może sobie pozwolić na to, żeby nagrać płytę wyłącznie z balladami? No ale to jest boss. I kupiłem tę płytę. I wiecie, że to jest duma mojej kolekcji? Uwielbiam ten materiał. Naprawdę jestem wdzięczny sobie, że zwróciłem na niego uwagę, że w ogóle udałem się tam do tego sklepu z zamiarem nabycia czegoś i że właśnie nabyłem to. Czyli to jest tak, że ruszyć się, zrobić coś i na początek zmierzać po prostu dokądś, a stamtąd już się rozejrzymy i zobaczymy większe, bardziej takie globalne cele. No. I teraz to już naprawdę wszystko, co na ten temat dzisiaj. Przypominam, jeszcze można dołączać do maratonu, który rozpoczął się kilka dni temu, wiosennego maratonu. To jest całkiem inny maraton niż zimowy, niż jesienny, to jest całkiem nowy materiał. On w sumie będzie trwał 42 dni, ale po tych 42 dniach jeszcze przez 80 dni będzie obsługiwany, więc można dołączyć i go ukończyć całkiem spokojnie. On kosztuje 120 zł, więc piszcie na marcinpracki@gmail.com i dołączajcie do tego maratonu. To jest tak, że codziennie najpóźniej o 5 rano ja wam wrzucam materiał, wy sobie klikacie na linka i odsłuchujecie go kiedy chcecie. Wcale nie trzeba o 5 rano. To są 2-3 minuty. Więcej nie trzeba. No i zapraszam za tydzień w sobotę, 5, tak, to będzie za tydzień. W sobotę 5 kwietnia zapraszam na warsztaty z technik Tafti do Zielonej Góry.
A jakby ktoś nie mógł przyjechać do Zielonej Góry, to dokładnie ten sam materiał można sobie odbyć online. Też piszcie na marcinpracki@gmail.com. Ja dzisiaj o 21:00 oczywiście reklamki powrzucam w związku z naszym czytaniem książki o Tafti. I od razu proszę Was o cierpliwość. Kącik wróżbity Marcina przeniesiemy na za tydzień. W związku z tym całym zamieszaniem technicznym, który mam. Ja wcześniej nagram całą audycję, ale bez kącika. Kącik będzie za tydzień. I to, aha, i sami widzicie, o tu, sami widzicie, że trzeba też jeszcze warto kupować moją książkę Technologia Celu. To jest ostatnio najmodniejsza książka. Warto ją mieć. 48 zł kosztuje i jest w wersji e-booka i audiobooka. Nie zgadniecie. W sprawie książki proszę pisać na marcinpracki@gmail.com. Dzięki, że byliście ze mną. Jeszcze przeczytam, czy jest coś, na co trzeba odpowiedzieć natychmiast. Harmony. Mam wrażenie, że ten splot został wymyślony przez Zelanda, żeby mieć fizyczną podstawę do tworzenia. Dużo ludzi stosuje od lat transurfing bez splotu z pozytywnym skutkiem, zanim Zeland o nim powiedział. No, zasadniczo splot ma swój cel. Ma swój cel i tak krótko tylko powiem, że tym celem jest uświadomienie sobie i przyzwyczajenie się do tego, że energia zamiaru zewnętrznego nie jest energią, którą my generujemy, tylko którą my przez siebie przepuszczamy. Ale to o tym może innym razem. No dobra, to co? Spotykamy się za tydzień w Zielonej Górze o 10:00. Wcześniej spotykamy się o 7:30 za tydzień na żywo. No i dzisiaj o 21:00 z telerecordingu. Dbajcie o siebie. Niech wam będzie dobrze. Dzięki, że byliście. Miłego dnia.